Witam bardzo serdecznie z torfowiska. Dzisiaj się trochę taplamy tutaj na belce. No i będziemy poszukiwać tutaj tych złociutkich szczupaków. No ja już jestem praktycznie pod koniec dnia, także wiem, <laughs> że coś tam połowiłem. No nic, miłego oglądania wam życzę. No o ile tutaj z wejściem na beli nie będę miał większego problemu na tym torfowisku, myślę, to gorzej może być z zejściem. Tak to po prostu sobie tutaj wsiądę i jakoś sobie z tego brzegu się wykaraskam. Ale na powrocie to nie wiem, <laughs> szczerze mówiąc. Nie mam jakichś większych pomysłów na to. W sumie tutaj teraz już obniżyłem trochę poziom, to może po prostu na powrocie tutaj wlecę i tyle. Okej. Lecimy. Woda, patrzcie, brunatna. No okej, coś tam widać. Co, lecimy z tym koksem. Nie wziąłem tego tutaj, tej poprzeczki z tą zmiarką. Nie wiem, jakoś mi wypadło z głowy. Ale w sumie to jakoś nie jest potrzebne. Gorzej tylko będzie z takimi rzeczami jak telefon, żeby sobie na spokojnie położyć. No i z rybą ewentualnie, żeby sobie ją przytrzymać, zmierzyć czy coś. Ale dobra, damy radę. No dzisiaj co? Warunki nie najlepsze, jeśli chodzi o szczupaki na pewno. Lampa. Nie za dobrze to się prezentuje, jeśli chodzi o warunki pogodowe. No ale oczywiście to nic nie skreśla. Będziemy walczyć do upadłego. I mam nadzieję, że jakiś fajny, centkowany przyjaciel nam się tutaj dzisiaj pokaże. Kurde, już nawet mówić nie mogę. Zaczynam sobie od takiej trzynastki od Great Fisha w kolorze takim, kurczę, Fire Tiger, Golden Ambulance, coś takiego. I na razie tutaj te brzegi i może polecimy gdzieś bardziej na środek zaraz. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Wszędzie tutaj głębokość jest praktycznie jednakowa, także nie ma tutaj jakichś górek, po prostu torfowe łowisko.
Jedna głębokość do dna i pewnie grube metry mułu. <laughs> Opłynę sobie tutaj najpierw brzegi po tej stronie. Gdzieś tam trochę będę rzucał na środek. A potem sobie wrócimy po prostu drugą stroną. Nie mam też dzisiaj jakoś mega dużo czasu, bo może z 3 godzinki łowienia. Tak, no mamy 3 godziny łowienia. Ale myślę, że wystarczająco, żeby tutaj sobie fajnie opływać i porzucać w te najfajniejsze miejscówki. Bardzo dużo tutaj, właściwie chyba wszystko się działo z brzegów, no ale na Beli jestem tutaj pierwszy raz, więc po prostu dostępu do tych środkowych bardziej miejscówek po prostu nie miałem. Jest! Ależ przywalenie. O, słuchajcie, to nie będzie mały szczupak. Na razie idzie tylko do boku. Ja mam podbieraczek malutki, ale walnął z wody. No, to nie jest mała ryba. Na pewno nie. <laughs> Czy jednak? Ależ one są piękne, złote. Co to jest? <gasps> To jest sandacz! Nie wierzę. Zander. Właśnie też było mi dziwne, że to walczy tak, a nie inaczej. O mój Boże. Z takiej wody zander? Kurde. Piękny to jest sandacz. W taki podbierak to tu będzie ciężko. Ale się z nim kręcę. Jest! O!
Pięknie. Piękny, słuchajcie, sandacz. O kurde. Ale zander. <laughs> Słuchajcie, Rocky praktycznie nie był zapięty. W ogóle, <laughs> naprawdę, dobrze, że go po prostu ciągnąłem na napiętej żyłce, ale patrzcie, jaki to jest kaban. Jaki on jest tłusty, widzicie to? No to jest po prostu masakra. Nie miałem nigdy w łapie takiego sandacza, więc nawet nie wiem, jak się je łapie. O, ja nie mogę. Ale się nastroszył. Masakra. No pokaż te kły. Ależ on jest nabity. Masakra. Nie wiem, czy dobrze wszystko widzicie na tej głowie. Ach, to miałeś prezentację, kolego. To miałeś prezentację. <laughs> No nie wiem. Słuchajcie. Czekał, <laughs> czekał, był spokojny, był spokojny. Ech, ale naprawdę ta ryba, słuchajcie, miała ze 3 kilo. <laughs> Był naprawdę taki nabity, no że szok. Taki szeroki, taki nabity. Masakra. No mówię, no nie mam po prostu jak, przez to, że nie mam tutaj wzięte tego deku, to po prostu nie mam jak tutaj przytrzymać tej ryby. No i niestety, niestety poszedł. Ale słuchajcie, no to na pewno była moja życiówka sandacza. <laughs> Bo na sandacze to ja w ogóle nie jeździłem w swoim życiu. Też nie mam zbyt wielu jezior, które gdzieś tutaj są w okolicy. No a tutaj, kurczę, taka niespodzianka. No ile mógł mieć? No pod 7 dyszek, myślę, śmiało. Trochę tutaj był skulony w tym podbieraku, ale powiem wam, naprawdę dokokszona ryba. No nie spodziewałem się tutaj, w tej brunatnej wodzie. Bo kurczę, jakieś tam sandacze to po prostu mi się kojarzyło gdzieś tam z czystszymi wodami, a tu proszę, w sensie nie mówię, że jest brudna ta woda, tylko po prostu może mieć taki kolor. No ale dobra. <laughs> Niezła beka. No wielka szkoda, kurczę, naprawdę bardzo, bardzo żałuję, że nie udało mi się go pokazać i w ogóle zmierzyć go sobie. Chociaż kurde, te jego kolce tutaj jak go wyciągałem, to tak trochę mi przejechały po tej belce. No raczej małe są szanse <laughs> chyba, żeby to się przebiło, ale trochę tak spojrzałem, czy czasami nie leci żadne powietrze. Fajna, nabita ryba, kurde. No ale no chwilę się na niego napatrzałem, na pewno ja będę miał lepsze wrażenia z tego niż wy. Ale to jest tylko znak, że tutaj są sandacze po prostu. Także liczę jeszcze tutaj na jakiegoś i mam nadzieję, że już tego się da jakoś zaprezentować. No i to, na co tutaj przyjechaliśmy, czyli na chłopaków w centkach.
No takie sandacze, powiem wam, to już jest coś. Dlatego trochę dziwna walka. Bardzo mi to nie pasowało. Myślałem, że właśnie będzie jakiś większy szczupak, który po prostu zacznie walkę mi dopiero pod samą belą. Bo po prostu czułem samą wagę ryby, samo cielsko, ale nie było tych takich ruchów typowych takiego całego cielska, gdzieś tam, które są dość ikoniczne dla dużych szczupaków. Po prostu ciągnąłem go jak kłodę. Aha. Wiecie, że miałem rybę przez moment? Miałem jakiegoś okonia? Co tu się dzieje? Miałem przez moment jakiegoś okonka. Muszę zmienić przynętę, bo trochę ją zmordowałem tymi główkami jigowymi, bo robiłem na niej testy. Gdzieś tam jaka główka po prostu będzie najlepsza gdzieś tam, żeby ona pracowała. I już mi spada z tej główki, a szkoda. Bo tutaj na ten kolor na pewno bym postawił. No ale zobaczymy jakiś inny kolorek. Założyłem teraz takiego fioletowego cukieraska. Bardzo mi się podoba ta przynęta. Bardzo fikuśna jest. Chciałbym na nią coś złowić, wierzę w nią, także lecimy na takie coś teraz. Dobra, szybka aktualizacja. Wpływam sobie w taką zatoczkę. Trochę się nic nie działo właściwie. Przez właściwie no już prawie pół jeziora przepłynąłem od tamtej ryby. No i co? Teraz zaczynamy sobie tą zatoczkę gdzieś tam zrobimy sobie na środku i lecimy już tym drugim brzegiem. I zobaczymy, czy w tym drugim brzegu coś się będzie działo. Ale od czasu do czasu wywali się tutaj jakaś fajna, konkretna ryba. Także coś się na wodzie dzieje. Rybki chyba żerują, także może coś uderzy ciekawego. Aż magicznie wyglądają te trzciny. Ryby tu mogą stać absolutnie pod samym brzegiem. Pięknie to wygląda. To teraz dałem. <laughs> Teraz zakładam takiego gracza. Troszkę taki ciemniejszy kolor Fire Tigera, powiedzmy.
Jeśli chodzi o prowadzenie, to jednostajne, ale po prostu gdzieś tam trochę szybciej, potem jakiś jeden stop, potem dwa jakieś obroty normalne. Gdzieś tam staram się mimo wszystko jakoś to zagrać, że po prostu nie rzucać i nie kręcić. Ale bez jakichś tam wymyślnych rzeczy. Mamy tutaj metr wody, także nie ma co wymyślać. Gdzieś tam przy dnie też się nie chce kręcić, bo potem się zbiera tylko cały czas ten muł. Więc dość, dość szybko w sumie tutaj prowadzę. Nie wiem, może zaraz zmienimy na wkręcika. Może trochę mniejszego. Będę się starał może trochę wolniej. Było branie. Dawaj kolego. Nie bądź taki i powtórz. Może nie jakieś atomowe branie? No ale było. Aha, mamy cię, kumpel. Mamy cię. Piękne branie na powierzchni. Szkoda tylko, że nie jesteś trochę większy. Ale widowisko dałeś. Fajnie, że powtórzyłeś. Bardzo miło z twojej strony. Patrzcie, obwinął się dookoła jeszcze. <laughs> Dobra, czekaj. Jakby cię tu uwolnić. Dobra, najpierw go weźmiemy. Hopla. No, złociutki jesteś.
Jak na torf przystało. No ale maluszek, maluszek, no może nie wiem, ze 42. <laughs> Dobra, bo jeszcze mi tu wypadł. Dobra, zrobimy tak. Ja ciebie tutaj odhaczę. <laughs> O kurczę, przebiłeś się na wylot. Dobra. I już go z nami nie ma. Fajnie, że wpadł, fajnie, że powtórzył, przynajmniej wszystko wiemy. Czyli jest znak po czasie. Jest jakiś znak. Staram się wyłapywać te oczka w trzcinach. Taka pojedyncza trzcinka gdzieś tam 2-3 metry od tego całego buszu to może być naprawdę kryjówka dużego szczupaka. On tam sobie za tą pojedynczą trzcinką stanie. Myśli, że ma zarąbistą miejscówę. A to taki ciul. <laughs> Tutaj ewidentnie koło dwójeczki jest. Także damy tutaj większą główkę jigową. Trochę ta przynęta nawet opada. Więc damy po prostu na główeczce tutaj trochę większej, żeby tego nie prowadzić też pod całą powierzchnią. I może trochę poskaczemy sobie tym rokiem. Kurde, był. No zagapiłem się. Bez jaj.
Kurczę, lekkie branie. Takie wessanie. Kurczę, puściłem jedną rękę na chwilę. I niestety. Kurde no. Tyle godzin człowiek pływa. Skupiony. I nic. I na chwilę, kurde, się puści łapę. Jest akurat przywalenie, nie? Kurczaki, no. Na sam koniec by wleciał. Szkoda, szkoda. No nic. Żegnam się tutaj z wpływania na bazę. O, jakoś tam się wdrapię. Na spokojnie. Fajny dzionek. Życiówkę sandacza złowiłem, mimo że w ogóle kompletnie się nie nastawiałem na to. No co, jeszcze jeden szczupaczek, jeszcze jedno uderzenie tutaj na koniec. No szkoda, że jakiegoś właśnie szczupaka fajnego nie dopadliśmy. No ale mimo wszystko zadowolony jestem z dzisiejszego dnia. No to były raptem 3, no prawie 3 godzinki. Także też nie za wiele czasu, a zdążyłem tutaj naprawdę kawał wody opłynąć i fajne rybki połowić. Także co, dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, naprawdę bardzo dziękuję. No co, trzymajcie się, do następnego, cześć.